Ten sztandar to ma znaczenie tak duże dla pana nie bez powodu.
Proszę pana, sztandar to jest y, dla każdego strażaka, dla każdego żołnierza, w ogóle dla służb mundurowych i nie tylko, to jest najcenniejsza rzecz, którą się posiada. Ten sztandar w czasie okupacji druh Sitkowski i druh Kwiaczyński, wracając z nieudanej wyprawy pomocowej na Warszawę, zamurowali ten sztandar na strychu. Hitlerowcy wiedzieli, że taki sztandar istnieje, bo w załodze tu naszej Straży Pożarnej w okresie międzywojennej byli także obywatele ówcześni miasta Świecia Niemcy. Też paru było. I oni o tym sztandarze doskonale wiedzieli. Nie wiedzieli natomiast, że na strychu została wykuta wnęka i zamurowana. I dzięki temu ten sztandar przetrwał całą okupację. Hitlerowcy szukali tego, no nie, i przesłuchiwali, gnębili wiadomo kogo, tak? Nie udało im się to. Sztandar dzięki Bogu przetrwał. Dzięki temu mamy go na dzień dzisiejszy w gablocie.